Przyszła zima, jest dosyć mroźno. E, Park Kleparski w tej zimowej szacie jest jeszcze bardziej spektakularny niż zwykle. To wspaniała okazja, aby pójść na spacer, ulepić bałwana, bawić się na sankach, ale odwiedzić też nas y, podczas coweekendowego swapa. E, Osoby w kryzysie jak najbardziej, ale też osoby, które po prostu kochają się wymieniać, nie cierpią nadmiernej konsumpcji, e, czują zero waste tak jak my. Wszystkie te osoby i wszystkie inne są bardzo mile widziane w naszym e, wspaniałym Parku Kleparskim w bazie All In, Prądnicka siedem. E, co tydzień od dziesiątej do piętnastej i w sobotę i w niedzielę można się wymieniać ubraniami, e, książkami, różnościami, czyli tak naprawdę wszystkim, co już nam zbywa, a co mogłoby się przydać innym osobom. Dla wszystkich wspaniałych gości i gościów y, mamy przesmaczną, gorącą herbatkę na rozgrzanie z sokiem malinowym y, roboty jednej z naszych wolontariuszek wspaniałych. Y, Wpadajcie nawet zbić piątkę, ulepić bałwana. Chcemy Was widzieć wszystkich tutaj i cieszyć się razem tą wspaniałą zimą, którą możemy oglądać w Parku Kleparskim.